Dzień dobry Państwu. Witamy bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych. Zaraz będę wyczytywał wszystkich z tytułami, z honorami, ale dzisiejsze nasze spotkanie jest przede wszystkim spotkaniem, które ma podkreślić wartość dwudziestolecia partnerstwa z miastem Hohen Neuendorf w Niemczech i dziesięciolecie partnerstwa z miastem Iwanowo na Białorusi. Tak się składa, że te partnerstwa zostały podpisane odpowiednio 10 i 20 lat temu i są trwalsze niż wiele małżeństw, bo przetrwały w burzach, w zawirowaniach politycznych, ale cały czas są. Obchodzimy dziś wspaniałą uroczystość jubileuszu międzynarodowej współpracy partnerskiej. Są to lata wzajemnego zrozumienia, budowania więzów przyjaźni, ukazywania, że tego typu współpraca partnerska naprawdę ma sens. Aby jednak można było myśleć o budowaniu przyszłości, trzeba podsumować ten miniony okres. 30 września 1995 roku został podpisany dokument pod nazwą Oświadczenie obu samorządów o woli współpracy i wymiany doświadczeń, którego sygnatariuszami byli pani Mittelstadt i pani Wawiórko. Współpracę realizowano w dziedzinach edukacji, turystyki, kultury, ochrony środowiska, ochrony przeciwpożarowej, wymiany młodzieży i samorządowców. Bardzo ważnym było zadbanie o pamięć miejsc historycznych, wspólnych dla naszych narodów, pomników i cmentarzy wojennych. W okresie współpracy najbardziej rozwinęła się wymiana młodzieży. Przyjazd młodzieży niemieckiej w czerwcu 1997 roku oraz rewizyta młodzieży z Janowa Podlaskiego w Hohen Neuendorf miesiąc później zapoczątkowała coroczną wymianę naszych nastolatków, która trwa do dzisiaj. I dzięki uprzejmości, dzięki serdeczności ta współpraca mogła jedynie nabierać większych rozmiarów. Pan burmistrz zawsze umiał budować płaszczyznę porozumienia ze swoją Radą Miasta, tak aby przeznaczać na to środki. Doceniamy to, panie burmistrzu. A teraz przejdziemy do partnerstwa z miastem Iwanowo. I pomimo, że jest ono dwukrotnie krótsze Ale trzeba powiedzieć, że nie mniej bogate i nie mniej obfite w różnego rodzaju wydarzenia. Zaczęło się od tego, że nasze samorządy mają bliźniaczą historię. Zarówno Janów Podlaski, jak Iwanowo, a wcześniej Janów Poleski, nosiły nazwę Porchowo. Naszego Porchowa na Janów Podlaski, kiedy tutaj już była siedziba biskupów łódzkich i ta nazwa była od pierwszego biskupa Jana Łosowicza, a na tamtych stronach również były tereny polskie, wtedy i tam zmieniono nazwę na Janów, z tym, że Poleski. Szanowni Państwo, ta współpraca została podpisana, kiedy przewodniczącym Rejonowego Komitetu Wykonawczego był Nikołaj Pietrowicz Łukiańczuk, a dokument podpisał jego zastępca, ówczesny jego zastępca Leonid Nikołajewicz Diadiuk. Chciałbym również zapewnić i niemieckich, i białoruskich przyjaciół o naszej niezmiennej woli do dalszej współpracy. Aby nasza dalsza współpraca była równie znacząca i owocna, zgodna i pożyteczna dla społeczności, które reprezentujemy.
Znajdujemy się dzisiaj w gminie Janów Podlaski w miejscowości Jakówki. Świętujemy dwa ważne jubileusze. Jakie to są jubileusze?
Te jubileusze naprawdę są ważne, ponieważ upływa 20 lat współpracy między gminą Janów Podlaski a miastem Hohen Neuendorf w Niemczech oraz upływa 10 lat współpracy między gminą Janów Podlaski a miastem Iwanowo. I co jest warte na podkreślenie, to przede wszystkim to, że przez te wszystkie lata mieliśmy podobne poglądy, wspaniałą wymianę, wymianę młodzieży, wymianę osób starszych, wymianę kulturalną, wymianę poglądów i również robocze spotkania odnośnie pozyskiwania środków z Unii Europejskiej, środków zewnętrznych przeznaczanych na takie obszary jak Polska, Białoruś, Ukraina. Były to ważne spotkania, zaowocowały pozyskaniem dla gminy Janów Podlaski prawie 2 milionów złotych. Są to znaczące, bezzwrotne środki, które bezwzględnie poprawiły jakość życia mieszkańców i ten fakt zasługuje na uznanie. Gdyby tej współpracy nie było, gdyby nie było tych spotkań, gdyby nie było rozmów, o tyle nasza gmina byłaby biedniejsza.
Wspominał Pan w swoim przemówieniu o wymianie, przede wszystkim wymianie młodzieży. A jakie są plany na przyszłość? Bo zakładamy, że współpraca na kolejne 20 lat na pewno będzie.
Oczywiście na kolejne lata planujemy wymianę nie tylko młodzieży, ale i seniorów i to jest bardzo ważne, bo zrobiliśmy już jedną pilotażową wymianę, która zaowocowała naprawdę fajnymi relacjami do tego stopnia, że pamiętam, jak nasi partnerzy niemieccy, seniorzy niemieccy wyjeżdżali po 10-dniowym pobycie. Proszę mi wierzyć, ale i płakali, i byli tak rozczuleni, że tak naprawdę nie chcieli wracać, chcieliby jeszcze zostać. To świadczy o tym, że ludzie, chociaż mają niejednokrotnie barierę językową, czują te relacje, czują potrzebę niesienia dobra. I dzisiaj, kiedy spojrzymy, że jest to 70 lat po wojnie, kiedy pewne rany już się zabliźniły, to świadczy o tym, że istnieje w nas jako narodzie polskim miłość, istnieje przebaczenie i istnieje zrozumienie. To bardzo ważne.
Es ist mir eine sehr große Freude, heute mit Ihnen gemeinsam dieses 20-jährige Jubiläum der Partnerschaft begehen zu dürfen.
Cieszę się niezmiernie, że mam możliwość z Państwem obchodzić te 20 lat naszej współpracy.
Er hat die Namen der wichtigsten Personen in dieser 20-jährigen Geschichte genannt. Vielen Dank an dieser Stelle all denen, die sich besonders eingebracht haben. Natürlich allen an der Spitze unser ehemaliger Pfarrer Fred Burmeister.
Wspomniani zostali wszyscy, którzy się przyczynili do rozwoju tego partnerstwa w ciągu tych 20 lat i szczególne podziękowania kieruję do pana Baumastera, który był pastorem w Hohen Neuendorf.
Und ich darf Ihnen auch im Namen meiner Vorgängerin, der Bürgermeisterin Monika Mittelstädt, die aus gesundheitlichen Gründen nicht hier sein kann, den Dank für diese Partnerschaft übermitteln.
W imieniu pani Mittelstädt chciałem przekazać też serdeczne podziękowania za tą współpracę. Niestety pani Mittelstädt z powodu choroby nie może uczestniczyć w tym spotkaniu.
Und mir ist es jedes Mal eine besondere Freude, Sie in Hohen Neuendorf begrüßen zu dürfen und oder auch selbst hierher nach Janów Podlaski fahren zu können.
Bardzo się cieszę Państwa witać w Hohen Neuendorf i cieszę też się ogromnie, jeśli mogę tu przyjechać.
Die Entfernung ist kein Grund. Die Entfernung ist lediglich etwas, was man in Zeit überbrücken kann.
Ta odległość nie jest problemem, bo to wszystko można w ciągu pewnego czasu pokonać.
Wer Freundschaft will, schafft sie auch über 800 Kilometer.
Kto chce przyjaciół mieć i w przyjaźni żyć, ten też 800 i parę kilometrów potrafi przejechać.
Jak Państwo oceniają współpracę ze strony niemieckiej z Janowem Podlaskim?
Wie betrachten wir die Zusammenarbeit mit Janów Podlaski aus der Sicht der deutschen Seite?
Wir haben seit 20 Jahren eine Partnerschaft mit Janów Podlaski und die hat sich in diesen 20 Jahren sehr gut entwickelt. Und wir sind sehr stolz auf diese Partnerschaft.
Od 20 lat mamy tą partnerstwo między miastami, między gminami. Jesteśmy bardzo dumni z tego rozwoju, z tego partnerstwa.
Czy jakieś wymierne korzyści to partnerstwo przynosi Państwu?
Ob uns das irgendwelche Vorteile bringt.
Eine Partnerschaft muss nicht Vorteile bringen. Eine Partnerschaft muss eine gemeinsame Entwicklung mit sich bringen.
Partnerstwo nie ma żadnych korzyści przynosi, tylko partnerstwo musi mieć wzajemny rozwój.
Und diese Entwicklung können wir sehr wohl sehen, denn wir haben die gleichen Probleme in der Entwicklung, zum Beispiel im Straßenbau, in der Erschließung Abwasser oder im Bau von Sportanlagen.
I możemy właśnie powiedzieć, że mamy praktycznie te same problemy, czy przy budowie dróg, czy przy oczyszczalni ścieków, czy też przy budowie obiektów sportowych.
Wir haben sehr viele Gemeinsamkeiten und wir sind sehr stolz darauf, dass wir es geschafft haben, unsere Jugendlichen und unsere Senioren zum Beispiel nur dazu zu begeistern, dass wir eine Partnerschaft leben können.
Cieszymy się z tej współpracy i możemy się poszczycić tym, że mamy wymianę młodzieży i wymianę seniorów, która bardzo dobrze działa.
Plany na przyszłość związane z partnerstwem?
Wie sind die Pläne für die Zukunft, wenn es um die Partnerschaft geht?
Ja, wir wollen natürlich auch die Partnerschaft zwischen den Verwaltungen weiter ausbauen. Das zeigt sich jetzt schon daran, dass wir also auch einen sehr häufigen Partnerschaftsaustausch auf dem Gebiet des Tourismus pflegen. Und wir wollen die Partnerschaft ausbauen auf dem Gebiet der Zusammenarbeit zwischen den einzelnen Seniorengruppen.
Mamy partnerstwo, które się rozwija i chcielibyśmy dalej, żeby na płaszczyźnie rozwoju kulturalnego i turystycznego ten rozwój był jednak wymierny i wymiana seniorów doprowadza do tego.
W takim razie gratuluję partnerstwa i życzymy dalszych sukcesów w tej wymianie.
Ich gratuliere diese Entwicklung und wünsche noch mehr Schönes.
Vielen Dank für die Fragen und vielen Dank auch für Ihr Interesse für diese Partnerschaft, denn für uns ist es eigentlich nicht etwas Selbstverständliches, dass es Partnerschaft zwischen deutschen und polnischen Städten gibt. Aber wir sehen uns auch in der besonderen Verpflichtung, denn wir haben in Hohen Neuendorf ja auch einen Friedhof für Soldaten der ersten polnischen Armee aus dem Jahre 1945.
To nie jest takie oczywiste partnerstwa między niemieckim miastem i polską gminą. To jest bardzo dobry rozwój i tym przykładem jest też to, że mamy pomnik żołnierzy poległych w Hohen Neuendorf, który właśnie jest bardzo pielęgnowany.
Уважаемый Jacek Hura,
Szanowny Jacku Hura,
примите самые искренние сердечные поздравления и наилучшие пожелания в связи с десятилетним юбилеем заключения партнерского договора о сотрудничестве между Ивановским райисполкомом и гмином Янов Podlaski.
same serdeczne pozdrowienia i najlepsze życzenia związane z tą dziesięcioletnią współpracą między miastem Iwanowo i miastem Janów Podlaski.
За 10 лет мы многое сделали для реализации наших совместных проектов между приграничными территориями.
W ciągu tych 10 lat żeśmy naprawdę bardzo dużo zrobili dla naszych projektów, które związane są z przygranicznymi terytoriami.
Мы очень дорожим нашими дружественными партнерскими отношениями.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z naszych partnerskich stosunków.
Ценим ваше человеческое внимание, умение видеть перспективы добрых дел для общего блага наших людей.
Bardzo cenimy Pana ludzkie podejście i zdolność widzenia tych perspektyw dobrych dla wszystkich ludzi i mieszkańców.
Надеемся, что наше сотрудничество и в дальнейшем будет носить деловой, конструктивный характер, способствовать реализации проектов в области социально-культурной сферы, укрепления дружественных отношений между народами Беларуси и Польши.
Mamy nadzieję, że nasza współpraca dalej będzie wzrastała w różnym charakterze, zarówno w sferze socjalno-kulturalnej, a także będziemy się przyjaźnić i ta przyjaźń będzie tutaj rosła między nami.
Jak oceniają Państwo ze strony białoruskiej współpracę z Janowem Podlaskim?
Как вы можете оценить сотрудничество z Janowem Podlaskim?
Ну, я оцениваю с очень только положительной стороны. Мы сотрудничаем вроде бы немного по возрасту, как так взять, 10 лет, но это дает очень плодотворные результаты. В первую очередь это вопрос культуры, добрососедского отношения. Мы очень много сделали в развитии трансграничного сотрудничества, особенно между школами. Средней школой Тышковича Ивановского района, Янова-Подляской и немецкой стороной. Детки немецкие, польские отдыхали у нас, наши отдыхали в Польше, после этого отдыхали в Германии. И мы очень сотрудничаем, очень сильно сотрудничаем в вопросах культуры. Польские коллективы всегда принимают участие в зимнем нашем фестивале «Фольклор без меж», где представлены не профессиональные, а народные коллективы. Ежегодно коллективы польские, украинские, российские принимают у нас участие, и мы благодарны им за то, что они приезжают. Наши коллективы принимают участие практически ежегодно разные на дожинках, на которые, вы знаете, завтра будут отмечаться в Яново-Подляске, и мы с удовольствием приехали сюда, и приехал наш коллектив, заслуженный любительский коллектив Ивановского района «Полешуки», чтобы принять участие в вашем хорошем мероприятии. Ведь вырастить и собрать хлеб, я думаю, что ценнее нет. Не зря у нас есть поговорка «хлеб всему голова».
Może tak w skrócie opowiem, że współpraca trwa nie tak długo jak może niemiecka, ale jest też bardzo ważna. 10 lat, samo mówi za siebie. Tutaj współpracują dwie gminy, Iwanowo i Janów Podlaski, w różnych sferach, zarówno kulturalnej i transgranicznej, bo tutaj naprawdę są projekty, które są realizowane i w Polsce dzięki środkom Unii Europejskiej i tutaj nawet na terenie Białorusi. Też ważna jest wymiana młodzieży, której też jestem przedstawicielem, często jeździmy właśnie. Co jest ciekawego, że do tej współpracy także dołączyliśmy właśnie młodzież białoruską, bo na początku była to tylko młodzież niemiecka i nasza. Także co 3 lata możemy się odwiedzać. W tym roku właśnie młodzież była po stronie niemieckiej, a w następnym roku mamy nadzieję odwiedzić znowu, bo 2 razy już żeśmy byli na Białorusi. Też ta współpraca rozwija się w sferze kulturalnej, tak? Tutaj, jak pan przewodniczący powiedział, jutro będziemy mogli zobaczyć na dożynkach zespół, akurat ten Poleszuki, tak, ale przyjeżdża wiele tych zespołów do nas i tak samo nasze zespoły jeżdżą za granicę i mogą pokazać swoją twórczość tam za granicą właśnie.
Czyli same korzyści ze współpracy wynikają, więc jakie plany na przyszłość?
Jakie plany na будущее?
На будущее мы все-таки планируем совместно и украинской стороной, польской и белорусской поучаствовать в новых программах, которые будут создаваться при помощи Европейского банка развития, в новых культурных мероприятиях. Насколько мне известно, на сегодняшний день уже объявлены практически о разработке программы на 2016-2020 годы. С войтом гмины Яцком Хурой мы обсуждали уже эти вопросы. Мы нарабатываем ряд вопросов, чтобы разработать совместные проекты и продолжать уже более экономическое сотрудничество. Те культурные, которые у нас были, есть, они, я надеюсь, и будут дальше развиваться. Ну и попробуем развить наше сотрудничество и в экономических вопросах.
Czyli do tej pory rozwijała się przede wszystkim kultura, tak? Troszeczkę tych ekonomicznych faktów też było, ale to właśnie kulturalna więź będzie dalej zacieśniana. Natomiast przede wszystkim te programy, co pan przewodniczący wspomniał, ze środków Banku Europejskiego z 2016 roku. Na razie jeszcze dokładnie tutaj pan przewodniczący nie zdradza, czego to będzie dotyczyło, ale na pewno sfery ekonomicznej i na pewno przyniesie i korzyść i nam, i białoruskiej stronie, i z tego, co słyszałam, też Ukraina też do tego będzie dołączać.
Ten wazon, który można zalać wodą i wstawić do niego świeże kwiaty i pamiętać, że ta współpraca naprawdę istnieje. Mam nadzieję, panie burmistrzu, że znajdzie pan miejsce na wazon Wszystkiego dobrego. Zobacz, ten wazon jest troszeczkę jakby chudszy, ale uwierz mi, że wcale w niego tych dobrych rzeczy mieści się wcale nie mniej. Dziękuję Ci. Mam nadzieję, że również znajdziesz miejsce na wazonie. Jest to ręcznie wykonany przez naszych twórców ludowych, którzy mają odpowiednie zdolności. 100 lat, 100 lat.